Widzowie, właśnie jestem na dole, zaraz wejdę na górę, muszę coś zrobić e, i zaraz się spotkamy w moim pokoju. Dobra, jestem jeszcze, jeszcze na dole. E, chcecie właśnie więcej vlogów, to zostawcie łapkę w górę lub subskrypcję. Poczekajcie, muszę coś zrobić. E, dobra, zobaczymy się zaraz. Dobra, jestem. Się idę na dwór. Kurde. No. E, jestem. Jak chcecie, to zostawcie łapkę, subskrypcję, ale po co jak nie mam nagrywać na YouTube'a? Jak kurde nie zostawicie, nie zostawiliście głupiej łapki w górę i ułomnej i <coughs> ułomnej łapki w górę subskrypcji. E, nie nagrywać, ma, macie mieć w dupie wszystko. Jeszcze piszcie mi w komentarzu, że no, no i YouTube i tak dalej. Jak chcecie, to jeszcze nagrywać. E, ale dobra, chcecie więcej vlogów, to zostawcie łapkę w górę. To najwyżej. Kurna, zimno jak kurna, nie wiem. Czy kury uciekły. Idź, psik. Idź tam. Idź. Kogut. Wynocha. Idź tam. Do domu, raz. Idź. Kurna, jeszcze w kapciach wyszłam. Idź, kurna, kogut na chatę. Marsz, kurna. No. I w naszej, kurde, części właśnie filmie zobaczycie nową rzecz. Rzecz, roślina, no. Roślina. Powiem, powiem, że to jest roślina. Um, roślina. I będzie fa fajna roślina w moim pokoju. Mm. Czekajcie chwilę. E, powiem tak. E, spotkamy się już właśnie w moim pokoju. Zaraz nas do, do was wrócę. Jestem już na górze, kur... Dobra, nieważne, źle mi się zrobiło. E, właśnie robimy flip, nie wiem czy się, ale wam pokażę. E, Tu mam taką podstawkę na butterflipy. I chyba zapamiętajcie, jak były popularne właśnie butterflipy. I możemy zrobić tak, jak ten. Chcecie, żeby było więcej butterflipów, to zostawcie łapkę w górę. I zrobimy tak, jak, jak tak, to stanie, a jak nie, to po prostu tak. E, czy macie zostawić łapkę w górę na tym kanale? Tak. Czy macie zostawić subskrypcję? Nie, nie zostawiacie. Macie zostawić ten, jak się to nazywa? Komentarz. Tak, macie zostawić komentarz. Czy macie to do kogoś udostępnić? Nie, nie musicie. Czy macie zostawić wszystko? Nic nie zostawiacie. Czy macie zostawić... Czy macie coś zostawić po sobie? Macie. Dobra. I co? Na większej. Zrobiłam na podłodze. To zrobię. I co? Let's go, go. Eee, ach. Robimy na podwyższeniu na razie jednej książki, potem dwóch. Tak. Czytam właśnie tą. Czytam tą, ona jest fajna. E, I tą właśnie dostałam na święta. I wnikajcie, lektura Chłopcy z pracy broni. Kto miał, to napisze w komentarzach. Ale najpierw zrobimy butterflip na właśnie drzewo życzeń. Mm. Pod tytułem drzewo życzeń i <laughs> kurde, nie tutaj. Ale to mi się uda. Direct. Teraz e, które? Muszę to próbować. Tak, tak, no. Teraz bombka. Bombce. Czyli książka pod tytułem Bombka. No nie, tak blisko. No. Jest. Teraz książka pod tytułem Powiem o tobie. Powiem o tobie gwiazdom. Proszę taki. No nie, ale kurna stanęło, ale stanęło. To, to najważniejsze. Kurna stanęło. Jakby co jest? Dalej nic. O. Znowu. Ajajaj.
Obstawiajcie w komentarzach, co to będzie za kwiat. E... O, jak chcecie właśnie, żebym dzisiaj zrobiła w nocy jakiś filmik dwuminutowy lub z jakiejś gry, to zostawcie właśnie coś po sobie, napiszcie. Uff, dobra. Nie mogę się stresować właśnie, jak robię po te flipy. Mm. Jeszcze najwyżej zrobię na zeszycie też. Jest. Dobra, bierzemy jakiś zeszyt. Niech będzie od matmy i od Anglika. Najpierw matmy. A co kurna? Jest podwyższenie cały czas. Kurna, robię takie podwyższenie. Let's go, teraz od Anglikę, kurna. Nie pokazuję mojego pisma, bo moje pismo jest brzydkie. No nie, no, no ja, no nie. Dobra. Mam mój drugi film, czy ten pierwszy, nie wiem, muszę zobaczyć. Dobra, bo to flipów. Nieważne. Jak chcecie być kurna zdrowi, kurna zdrowi, to i nie macie zakrętki do takiej wody lub podobnej, to macie, bierzecie kurna do, od oranżady kurna zakrętkę. Déjà vu. No. Robię jeszcze pod jakimś jeszcze ten yy, pod jakimś zeszycie. Dajcie mi kurna jakiś zeszyt. Dobra, niech będzie od historii, mam to w dupie. Od historii też niech będzie. Jeszcze wyciągnę od tego polskiego. Czekajcie. Jakieś kurna kartki. No to zara. Hu, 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 hu. Tak blisko! Tak blisko, kurna. Ale nie stanęło, nie stanęło, nie stanęło. Stanie, dobra, let's go.
Pierwszym razem. A, jeszcze zapomniałam dać chyba przez broń, ale tu gdzieś. Kurna, jeszcze jakaś kurna głupia książka. Adam, kurna. O! Dobra, ostatnie podwyższenie i idziemy, idę tam na tamtą szafkę. Tam gdzie globus. O. Ty, ty, ty zrobić. Dobra, mam to gdzieś. Déjà vu. Direct. Patrz to. Nie udało mi się, ale to też kurna. Ale na takim kurna podwyższeniu, żeby się po to flipa to. Mm. To. Dobra, idziemy na... Najpierw na właśnie... Yy, no, biurko. Będziecie kurna widzieć. O. Widzicie? A, idę z tej strony. O. Nie wytrzymam. No, nie, dobra. A zrobię tak, bo mi tak będzie wygodnie. Stoi, stoi. Ja postawiłam. Nie. Nie postawiłam, nie postawiłam. Nie wiem, czy coś się grało, ale chyba po jakichś piętnastu sekundach yy, stanęło. Lub minucie. Dobra, nieważne. Yy, ale uda mi się tak. Dobra, idziemy na szafkę. Czekajcie. O, o to ty, ty, tyle kurna brakowało, żeby kurna stanęło. Czekajcie. A tak kurna będzie dobrze. O. Tak będzie wręcz kurna idealnie. Patrzcie to. Za pierwszym! Za pierwszym! Nie postawiłam tego, nie! Za pierwszym. Kurna, ale było za pierwszym, ale było za pierwszym. Rym, pam, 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 pam. Było za pierwszym. Uwierzcie mi. Za drugi, ten, kurna, za parę, parę razem, ale tak blisko, tak tylko.
Rym, pam, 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 pam. Pary, ty, ty, rym, pam, pam, pam. Nudzi mi się. Sorry, kurna, butterflipa, kurna. O, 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 o! Nie! Stanęło. Kurna, stanęło. Że spadło, to poleciało i kurna stanęło. Nie wiem, jak to kurna możliwe. Stanęło. Perfekt. Nie wiem, czy dobrze pokazuję. Chyba tu postawię, czekajcie. Stoi, stoi. Stałam tu, tu. Mm. Perfect direct. Dobra, nieważne. A, ja powiedziałam na jednym sporcie, tak wam pokazałam chyba kawałek schodów. E, ten, kurna. E, powiem, co się stało w moją rękę. <laughs> I powiem tak. Mm, bo, e, mieliśmy W F, to jest Coopera. Jak to ogląda ktoś z mojej szkoły, to napiszcie, wie, wiecie co. I biegaliśmy w kółko. I zrobiliśmy kółek, to nie wiem, czy to zsuwaliśmy. E, I właśnie ja chyba w połowie, jak jest, powiedzmy tak, o, stąd tu się zaczynało. Biegło się tu, tu, wy nie widzicie. Nie wiem, już tak tu, od tego papieru, tu, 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 tu. Tak parę razy, to było większe, ale pokazałam tak. No i ja gdzieś tu się wywaliłam. Ja miałam tu taką kurna gulę. To było kurna tako krzywe. Tu kurna taka gula. A ja się w Bolesławcu powiedzieli, że tam miesiąc czy tam tydzień, już nie pamiętam. I w tydzień się to wszystko zagoi, będzie okej. Nie, po, po co? Kurde, a potem operacyjnie składano. Jeszcze raz łamano, miałam druta w ręce. Śnie już wyciągnęli. Miałam tu zaszywane, tu gdzie plaster gdzieś tu. No i tyle. Właśnie, i taka akcja. I mówiłam, W F to zdrowie, nie W F, no, mm, sport zdrowie, no. Poczekajcie, zrobimy dzielnicę, bo mi się nudzi. Pam, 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 pam. Kurna, dajcie. Kurna, ja, jadą po mnie. Jadą, kurna, po mnie.
Jadą kurna po mnie. Czekajcie, sobie doleję wodę. Jeżeli fruta. O nie. Proszę nie pytać, jak to mi się skojarzyło jelly. Fruit. Fruit, kurna, fruit. Fruit. My, o, podnieślimy mnie trochę. Wylewamy wódeczki. Kurna, udławię się. Kurna, pozwólko to. Ja będę kurna po mi dzwonić. <laughs> Od cholery tej wody dolałam. Nie wiem, nie widać za jasno, kurna. O. Jest, kurna, od cholery wody. Dławię się. Go, go. Mm. Czekajcie, widzowie, za dużo wody. Jeszcze raz zrobię. Kurna, za dużo wody wlałam. I kurna, nie mogłam zrobić fruta. Kurna, podjaśnię się. Chyba, że kurna będzie za jasno. Już jest kurna za jasno. Gdzieś tyle. Ja to będzie za mało. Jak wleję, kurde, parę litrów, <laughs> litrów, mililitrów, to będzie kurna za dużo. O. Będzie idealnie. No. Jelly fruit, kurna. Pierwsza klasa. Zdycham. To. Umieram, pomocy. Kurna, oblałam. Kurna mać. Zadupią mnie.
Wiem, że mnie zadupią. Zadupią mnie. Wiem o tym, kurna. Zadupią mnie, uduszą mnie. Kilną mnie, kurna, tutaj zaraz. To będzie u mnie wyglądało. A, dobra. Content! To dla was, widzowie. Kurna, content. Na YouTube'a. <coughs> Content, content na YouTube'a, kurna. Na udłowienie się to miała, kurna, wo- ten wszystko, kurna, worek. Kurna, <laughs> dwadzieścia na sto dwanaście. Za dużo wody wlałam. Może muszę mniej. Kurna, jasno tu. To bo o. Czekajcie. Żeby mi, kurna, nie udusili. Tu idę, kurna. Ten. Nie, tak, o. Tu dwa woreczki. Woreczki. Dwie papiery. A tu, kurna, kolejny. Żeby mnie na pewno nie udupili. A kolejne dwa na ten, na ryja. Dobra, wlewam. Tyle gdzieś. Kurna, no nie. No, nie udupili mnie. Nie udupił mnie. Nic kurna nie zrobili. Kurna, mokro udupią mnie. Policzcie w komentarzu, w komentarzach. No napiszcie w komentarzu, ile razy ten powiedziałam udupią mnie, kurna. Bo chyba za dużo razy. Kurna. Zabiją mnie. Za cholerę. Kurde, cały telefon mam mokry. No. Mm. Dobra, robię ostatniego jelly fruita.
Ostatnie może dwa, nie wiem. Dobra, zrobię chyba ten film lub shortsy na YouTube'a. Dobra, wlewa, wylewam. Tyle, żebym się kurna znowu nie zadławiła. Ostatnie trzy. Nie wiem kurna ile wody mi zostanie. Pamiętacie, jak były kurna popularne też właśnie fruty? Kurna za jasno. Czekajcie. Nie, kurna będzie teraz za ciemno. O. Tam jest teraz jasno. O. Jellyfrucik, kurna. Teraz mi to kurna gdzieś indziej trysnie. Nie, kurna. No! Wybuchnie. Mam plan, żeby tak to nie wybuchało i się nie zadławić tym. Lekko, tak o zrobić. Pokażę, tak o. Tak lekko rozerwać. I kurna nie wybuchnie. Zrobię jeszcze chyba jednego lub ostatnie dwa. Nie wiem. Kurna to e, content kurna na zjebów, content kurna na e, ten duchowicieli kurna. Dobra, nie zostało. No kurna za dużo. Dobra, udławię się najwyżej.
No. Sorry. Czekajcie, mam plan. Ja to zrobię i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, mam dziel fruta. No. No, mam właśnie, no, powietrze. I zakrywam tym papierem, co nie? I zakrywam. Kręcę, kręcę, kręcę. Mam. Czekajcie. Pięku. Mam czyli fruta, wow. Wcale kurde tak przykład do drugiej ręki, nie kurna. Ale chyba było widać na filmie, no. Ta tryska. Kurde, łownego przypomniało i... No. Nie znaczy mi tak dobrze po tym kurwa kontu. Kto zna i jest tego kurna konta, to jestem zjebem. Wow, wiecie o tym. Kto kurna jest moim znajomym, to wie, że jestem kurna takim zjebem. Że ohoho. Kurwa i tak, ale dobra. Gdzie ja? Południk to nie to nie ja po koksie. Czekajcie, ja się posmarkałam, zaraz zaraz przyjdę. Ej, no, telefon mi się zbagował.